Akalabeth World of Doom miała być skomputeryzowanym odtwarzaniem gier Dungeons and Dragons, które Richard Garriott cieszył się ze swoimi przyjaciółmi w liceum. Podczas tworzenia gry Garriott inspirował się głównie Dungeons and Dragons i dziełami Tolkiena. Sprowadził grę fabularną na platformę komputerową. Gra została napisana latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku przez kilkunastoletniego wówczas Garriotta na komputery osobiste Apple i początkowo była projektem hobbystycznym. Nie ma to jak jakieś hobby. Ale z czasem Garriott wpadł na pomysł, żeby grę sprzedać po ukończeniu gry. Pracował wówczas w sklepie firmy Computerland w Clear Lake City w Teksasie. Była to dwudziesta ósma gra napisana przez niego. Pierwsze wydanie gry odbyło się właśnie za pośrednictwem sklepu Computerland, w którym pracował obecnie młody Richard Garriott. Zrobił kopię dysku gry w domu, ponumerował, a następnie zapakował każdy wraz z instrukcją i arkuszem okładki w torbie Ziploc. Sprzedano mniej niż tuzin. No to niestety troszeczkę malutko. Jedna z kopii została przekazana wydawcy i potem firma California Pacific Computer Company zakupiła do niej prawa i opracowała umowę na opublikowanie gry, dając Richardowi Garriottowi pięć dolarów za każdy sprzedany egzemplarz. Zakupiono ponad trzydzieści tysięcy egzemplarzy. W sumie zarobił Garriott sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów i uznano ją za jedną z trzydziestu najlepszych gier według magazynu Softalk od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Gra jest poprzedniczką serii Ultima, dzięki której Richard Garriott rozpoczął swoją karierę. Oryginalna gra ma tylko czarno-białą grafikę i niestety brak dźwięku. Ponieważ gra została wydana tylko na Apple dwa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, pozostała wyłącznie w większości nieznana z odtwarzaczy P C, ponieważ nie istniała żadna wersja tej platformy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku fan o nazwie Finire Dragon zrobił port oryginalnej gry na P C. Gra działała pod DOSem, dubbingując go po raz pierwszy Ultima Zero, który był dystrybuowany przez internet, choć nieoficjalna dosowa wersja krążyła po internecie od drugiej połowy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pierwsza i jedyna wersja gry na P C została wydana jako ulepszony remake, który znalazł się w kolekcji Ultima. Zawierała muzykę, nowy ekran menu i pewną ilość kolorów dodanych do grafiki. Ta wersja dodaje funkcję zapisywania i przywracania gry, której zupełnie brakowało w oryginale. Zawiera również zaktualizowany podręcznik cyfrowy, podobnie jak nieoficjalny port został oficjalnie nazwany Ultima Zero. Gra rozpoczyna się od słów: Witaj chłopcze w salach potężnego Lorda Britisha. Tutaj możesz odważyć się w walce z złymi stworzeniami z głębin za wielką nagrodę. Gracz zostaje następnie zapytany o imię i szczęśliwą liczbę, która służy do generowania terenu i ich atrybutów. Magowie mogą kontrolować magiczne amulety, podczas gdy wojownicy mogą używać dowolnej broni. Mapa używa linii do wskazywania nieprzyjaznych gór, zamku Lorda Britisha, lochów i miast.
Uzupełnionych prostymi opisami tekstowymi, podobnymi do tych z wczesnych gier Ultima. Na mapie istnieją również dziury, ale nie ma żadnego zarysu ostrzegającego podróżników. Celem gry jest zostać rycerzem, wchodząc do lochów i zabijając dziesięć coraz trudniejszych potworów określonych przez Lorda Britisha. Zwiększa wszystkie atrybuty o jeden punkt. Podczas odwiedzin, bezpośrednio przed i po każdej misji, punkty życia zwiększa się zabijając potwory i wchodząc lub opuszczając lochy. Żywność i broń można kupić w miastach za złoto wygrane przez zabicie potworów lub znalezione w skrzyniach. Każdy krok na mapie i co kilka kroków w lochach używa jednego jedzenia. Gremliny kradną połowę jedzenia za każdym atakiem, a wyczerpanie to natychmiastowa śmierć. Podobnie kupywanie więcej niż jednej preferowanej broni jest mądre, ponieważ złodzieje w lochach kradną je z rąk gracza. Lochy są rysowane w perspektywie pierwszoosobowej za pomocą szkieletów, które zmieniają kolor z każdym z nieskończonych poziomów, za każdym razem gdy gracz wznosi lub zstępuje w lochu. Skrzynie i potwory są resetowane, co sprawia, że gromadzenie złota na odpowiednią ilość żywności i broni jest bardzo wykonalne. Na samym końcu gracz zostaje poinformowany, że dowiódł, że jest godny rycerstwa i może kontynuować grę, jeśli chce, na trudniejszym poziomie levelu dwa. A zapomniałem dodać, że głównym wrogiem był zły czarnoksiężnik Mondai, który potem się pojawia w Ultimie jeden. Większość rozgrywki odbywa się w podziemiach opartych wizualnie na prostej grafice wektorowej, oglądanych z perspektywy pierwszej osoby. Prócz tego w grze pojawia się prosta mapa świata i tekst. Poprzednie gry Garriotta były tekstowe.